Cześć wszystkim, witam Was na kanale AGDoktor i w tym wideo chciałbym Wam pokazać starą, dobrą pralkę, znaczy dobrą, w sensie, że to jest Bosch. I to są modele, które naprawdę były wytrzymałe, czy tam nawet można powiedzieć, że są wytrzymałe. Numer, nazwa tego modelu WAE 20160 PL łamane na 14. Pani, od której wziąłem tą pralkę, zgłaszała problem z wirowaniem. No i sami widzicie, jak ona też wygląda. No jest cała do wyczyszczenia. Sprawdzimy, jak ona chodzi. Załączmy to wirowanie i wtedy będziemy widzieć, co się z nią dzieje. Wirowanie 1000 obrotów maksymalne i posłuchajmy. No i pierwsze, co słychać, no to pompa. I prawdopodobnie ta pompa będzie do wymiany, bo tu już dosyć mocno hałasuje, chociaż jeszcze tam nie zaglądałem do tego filtra. A zobaczymy też, co tam jest. Być może coś tam zalega, jakieś śmieci. Przez to te łopatki gdzieś tam o coś ocierają po prostu i ten hałas jest tym wywołany właśnie. Sam bęben ruszył. Zobaczymy też na wyższych obrotach, czy nie robi jakiegoś hałasu, czy te łożyska są tutaj sprawne. No ale to chwilę potrwa. Także poczekamy do końca i będziemy wyciągać wnioski, co z tym robić dalej. No i jak widzicie, wirowanie się zakończyło. Słychać mocno pompę, łożyska. No tutaj akurat bym nie miał zastrzeżeń, jakoś tam specjalnie nie ma hałasu. Chociaż nie wiem, czy nie rozbiorę jej po prostu na części, tych łożysk nie założę jednak nowych. Już w ramach jakby remontu i tak będę rozbierał ją całą. Także pokażę Wam etapy rozbiórki. No i już na sam koniec, jak ta pralka działa. Chociaż w pierwszej kolejności jeszcze sprawdzę, co się dzieje tutaj z tą pompą. Czy nie ma nic we filtrze w środku. No a później już Zaczniemy ją rozbierać. Chociaż jeszcze jedną rzeczą, którą bym chciał zrobić na początek, to trochę ją wyczyścić, bo no nie wygląda najlepiej. Całą tą pralkę postaram się najpierw trochę wyczyścić, a później zaczniemy rozbiórkę. No dobra, czyli co? Zaczynamy od tego, żeby sprawdzić, czy w samym filtrze nie ma jakichś tam paprochów, nie wiem, drutów, monet i tak dalej. Pierwsze co, no to oczywiście podpinamy zasilanie, otwieramy klapkę filtra i tutaj to w starych konstrukcjach, jak widzicie, mamy wężyk, którym możemy sobie tą brudną wodę z tego filtra zlać. Zobaczcie, co tu leci już. Spróbuję to pokazać, co tu wyleciało. Jaka zupa leci. Przydałoby się coś podłożyć. No tam będzie, podejrzewam, jeszcze trochę wody w tym filtrze. A nie chciałbym tutaj robić w kałuży. Jeszcze trochę tu leci z tego wężyka. No trochę mam za wysokie może to naczynie. Podejrzewam, że tu nigdy nie zaglądał. Być może w tym filtrze. To już mi przestało lecieć z tego wężyka. Dobra, odkręcamy ten korek. Sobie tutaj to zleci, reszta. No i co my tu mamy? Już Wam pokazuję. Mamy tutaj na przykład zapałeczkę. Sam filtr może nie jest zbytnio brudny. Pompa w środku też nie wygląda jakoś specjalnie na zabrudzoną. No ale czuć tu na tym wirniku dosyć spory luz, co może powodować właśnie ten hałas. Ok, czyli tak, filtr mamy sprawdzony. Powiedzmy, że nie ma tutaj zbyt mocno, zbyt dużych zabrudzeń, zbyt dużo syfu. No i bierzemy się za umycie trochę tej pralki. Ok, no to zaczynamy. Trochę ją wyczyścimy. Ja to później i tak będę dokładnie już czyścił. Jak już teraz trochę ją wyczyszczę, zawsze się lepiej cokolwiek przy tym robi.
Dobra, mamy ją z grubsza wyczyszczoną. No i co, zabieramy się do pracy i rozbieramy tą piękną pralkę. I co się okazuje? Po załączeniu programu płukania pralka napełniła się wodą, ale już tej wody nie wypompowała sobie. Także na 100% pompa. W pierwszej kolejności wymienię tą pompę. Zobaczymy, czy to zadziała. Ale co, będę musiał ręcznie wybrać z tej pralki, przechylić ją na bok. Zobaczymy, jaka tam pompa siedzi. Ok, bierzemy się za robotę. Żeby wymienić pompę w tym modelu, nie musimy nic odkręcać. Tylko tutaj mamy takie noski, które trzeba będzie delikatnie podważyć i przekręcić tą pompę. Że to nie jest zbyt tutaj wygodne, ale spróbujmy to zrobić. A mam pomysł. Użyjemy do tego narzędzia tego typu. I sobie te noski możemy... O, ten mi się oparł. I jeszcze jeden do góry. Najgorzej jest trafić tam. Tu naprawdę nie widać nic. A już ją mamy. Mam nadzieję, że tu się za dużo wody nie poleje z tego. Właśnie. Coś tam leci. A zaraz podłożymy sobie jakąś szmatę. O Jezus, jak to śmierdzi. O, jak widzicie, leci. Nie za wiele, ale wyleciało. No i co tu mamy? Mamy tutaj jeszcze wtyczkę, którą odpinamy. No i nasza pompa. No właśnie. I już Wam pokazuję, o co chodzi, co się stało z tą pompą. No i teraz mamy pompę. No i ta nasza pompa jest cała rozwalona. Zobaczcie, ile to jest brudu. Zobaczcie ten wirnik. On jest cały roztrzaskany. O, i tu przeskakuje, nawet jeżeli się kręci ośka, wirnik przeskakuje. No i to nie miało prawa działać.
Zaraz zobaczymy, może gdzieś taką pompę dorwiemy. Ok, znalazłem pompę. Jest to tak samo od pompa boschowska, od tego samego modelu praktycznie, o tych samych numerach. Mamy KEPS 101, to samo, generalnie parametry, wszystko to samo. Fakt, że tu jest używana pompa, ale ten wirnik jest sprawny. No i co? Założymy tą pompę, zobaczymy, jak to się będzie zachowywało dalej. Dobra, w pierwszej kolejności wycieramy tu jeszcze tą wnękę, żeby nie było jakichś tam paprochów, żebyśmy nie mieli wycieku. Kolejną rzeczą będzie podpięcie wtyczki i tak samo jak tą pompę zdejmowaliśmy, oczywiście, aha, jeszcze tutaj Wam pokażę. Pamiętajcie o tej uszczelce gumowej i wciskamy pompę na swoje miejsce i przekręcamy. Tylko musimy trafić teraz, w którym to miejscu było. A było to no, tak jak teraz tutaj musi być. Tylko trzeba ją dobrze dodusić. O, widzicie, wskoczyła na swoje miejsce. No i co? Robimy teraz teścik. Zobaczymy, czy ta woda będzie odpompowywana. No i ja teraz ustawiam pralkę na płukanie. Załączamy i zobaczymy, co się będzie działo. No już widzę, że woda odchodzi swobodnie. Wstawić, ale zaraz Wam pokażę. Woda, resztka wody została wyciągnięta z bębna pralki. No i za chwilę pralka napełni się znowu wodą. Tyle, że my trochę to skrócimy ten cykl. Pralka się napełnia. No i mamy pralkę napełnioną wodą. Ja teraz wymuszę jej wypompowanie tej wody przez wyłączenie pralki, załączenie programu odpompowanie. Klikamy start i zobaczymy, co się będzie działo. No i jak widzicie, wody ubywa w bębnie, czyli pompa działa.
No i woda została wypompowana. I tak wygląda właśnie wymiana pompy w pralce Bosch. Tutaj akurat mamy max 6. No i gdybyście mieli problem z pompą w pralce Bosch, to jest model, tak jak mówiłem, WAE 20 160. Zresztą w innych Boschach jest to samo. Link afiliacyjny do pompy postaram się wrzucić w opisie filmu. No i teraz w przypadku, kiedy pralka przestaje odciągać tą wodę z bębna, no to w pierwszej kolejności wiadomo, sprawdzamy, czy filtr jest drożny, ewentualnie czy nie jest wąż zagięty od odpływu wody. No i później co? Sprawdzamy pompę samą, nie? Czyli tak jak ja tutaj ustawiamy sobie na płukanie, pralka napełnia się wodą, możemy zrobić pauzę, wyłączyć pralkę, ustawić na odpompowywanie albo wirowanie na przykład, zrobić start, wtedy pralka powinna zacząć odpompowywać wodę. Jeżeli tego nie robi, no to sprawa jest jasna, pompa do wymiany. Jeżeli Wam się podobało, zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, czy mieliście już taki problem w pralce.